Cały czas narracja Trumpa od dwóch miesięcy była taka, że trzeba zmusić Rosję do zawieszenia broni i jeśli Putin się na to nie zgodzi, jeśli nie wstrzyma walk, no to będzie, będą nakładane kolejne sankcje, to właśnie sankcje drugie, drugiego rzędu, sankcje pośrednie na kraje, które kupują rosyjską ropę, zresztą zostały założone, nałożone częściowo sankcje na Indię, <clears throat> więc cała narracja wcześniej była taka, że musimy zmusić Putina siłą do co najmniej zawieszenia broni, po czym nagle doszło po prostu do szczytu i przed szczytem już po prostu Amerykanie mówili o tym, że no, Ukraina będzie musiała zwrócić, pojawił się ten po prostu koncept sformułowania land swaps, tak, wymiana ziemi, która normalnie, wymiana terytorium, która normalnie w warunkach wojennych oznaczałaby, że nie wiem, Ukraina zajmuje część terytorium Rosji, <laughs> Rosja zajmuje część terytorium Ukrainy i w ramach land swaps się wymienią, a tu ma być po prostu land swaps polegający na tym, że Rosja zachowuje całą ziemię, czy jakby całe tereny, które w tej chwili kontroluje, całe ukraińskie tereny, które teraz kontroluje i Ukraina jeszcze ma im dorzucić jakieś inne terytoria, których Rosja jeszcze nie zdobyła.